Dzień dobry, witam na kanale Lidia z Grecji. Dzisiaj dla Was ugotuję spaghetti z krewetkami, po grecku γαριδομακαρονάδα. Zapraszam i gotujcie razem ze mną. Zaglądajcie na kanał Lidia z Grecji. Jeżeli Wam się podoba, subskrypcje, łapki w górę. Zaczynamy gotowanie. Potrzebna nam jest cebula. Kroimy ją w kosteczkę. Na patelnię wlewamy oliwę. Wrzucamy cebulę. Cebula nam się podsmaża. Potrzebujemy 6 dużych krewetek. Ja krewetki mam w łuskach. Kroimy czosnek, takie grubsze kawałki. Również wrzucamy na patelnię. Gdy cebulka nam się zeszkli, potrzebujemy pomidory świeże lub z puszki, jedną pół puszki. Do tego mamy ostrą paprykę startą. Jeżeli ktoś nie lubi, nie możemy nie dawać. Potrzebujemy ziele angielskie i liście laurowe, sól i pieprz. Krewetki. Pamiętajcie o tym, jeżeli są krewetki w całości, żeby wyciągnąć ze środka to jelito, które przechodzi przez środek, dlatego że tam znajduje się to, czego nie zjadamy, czyli wyciągamy. Krewetka już jest czysta. Krewetki wcześniej obrałam z łusek i zostawiamy całą krewetkę, bo do sosu te wszystkie zapachy i smaki, które są w środku, nam są potrzebne. Wrzucamy pomidory, smażymy, wrzucamy ziele, liście laurowe.
Solimy. Pamiętajcie o tym, żeby krewetki były soczyste i smaczne. Wystarczy z każdej nie więcej niż 3 minuty je smażyć. Dzisiaj to nie są krewetki w panierce, tylko w sosie pomidorowym. Do każdego sosu, gdy robimy, dodajemy cukier, gdy są pomidory, żeby sos nie był kwaśny. Gdy nam się już sos gotuje, wtedy możemy, dałam do większego rondla, gdy on już zgęstnieje, ma taką odpowiednią konsystencję, wtedy będziemy mogli wrzucić krewetki. Makaron wcześniej przygotowałam. Pamiętajmy o tym, żeby makaron był al dente. Nie gotujemy go dłużej niż 7 minut. Pół puszki pomidorów lub dwa duże pomidory, jedna cebula, czosnek, oliwa z oliwek, ziele angielskie, liście laurowe, trochę cukru. I teraz, jak już sos jest na tyle gęsty, wrzucamy do niego nasze krewetki. Tak jak wcześniej mówiłam, że nie gotujemy długo. Możemy też dać na koniec trochę szczypiorku. Czyli tak, z jednej strony Chwilę. Przekładamy je na drugą stronę. W tym sosie te wszystkie soki z całej krewetki nam się razem z sosem wymieszają. Po grecku to się nazywa to danie γαριδομακαρονάδα. Znaczy krewetki po grecku to są garides. Możemy jeszcze troszkę oliwy. I już nam się gotuje. Nasze krewetki będą za chwilę gotowe. Jak wcześniej mówiłam, jeżeli ktoś lubi ostre, to dajemy paprykę ostrą. Ja już ją wcześniej pokroiłam. Natomiast są osoby, które nie lubią ostrego, wtedy nie dodajemy. Nasze krewetki już są gotowe. Pamiętajmy o tym, że krewetki nie trzeba długo ani smażyć, ani gotować, żeby były miękkie. Wrzucamy teraz makaron do sosu. Mieszamy. Dziękuję za komentarze, za subskrypcję. Oczywiście po kolei będę gotować rzeczy, dania, o które mnie prosicie. Także proszę dalej zaglądać na mój kanał. Zawsze coś nowego Wam przedstawię. Makaron już jest gotowy. W sosie pomidorowym nasze krewetki dzisiaj.
Życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia do następnego mojego gotowania. Lidia z Grecji, pozdrawiam, Kalimera, Kalioreksi. Do usłyszenia i do zobaczenia.